Hej.
Sigma!
Sigma.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Miałem coś powiedzieć, ale nie. A, ten serwer Discord. Dalej nie mam pojęcia, jak go zrobić. Czy zrobić jakiś oddzielny, czy zrobić tamten publiczny? Co o tym sądzisz?
Uważam, iż świat, świat, tak jak lat.
Zrobić oddzielny serwer Discord dla widzów, czy zrobić ten publiczny?
Imo, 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 tak, to będzie dla widzów, to będzie dla widzów.
Okej, to zrobię dziś. Bardzo się podniecił tym. Zrobię dziś ten, zrobię to... Ła, zrobię to dziś.
Nie wandalizujcie nam bazy!
Na TikToku... No. Nie wandalizuj.
Nie wandalizujcie nam bazy!
Właśnie, bo to cringe. Nie będziecie mieli Rizu Sigma Ohio.
No właśnie. Wtedy będzie Grimace Shake.
Będziecie jak... Nie, wtedy będziecie Bartosz Michałowski.
Wtedy będzie Grimace Shake.
Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze Bartka w ogóle z tych filmików, jak na przykład nie wypał podróż doktora Peppera, opinie wobec napojów gazowanych, informacje o przyszłości kanału i te tamte takie.
Według mnie powinniśmy go ukrzyżować.
<laughs> Powinniśmy go ukrzyżować.
Tak jak czerwone jabłko ukrzyżowaliśmy.
Żebyście widzieli, co on pisał na serwerze tego Discord.
Co on tutaj bez tego?
No, pisał, że dużo przekleństw tam było.
Ale Michał!
Ale pisał ogólnie, że już ma gdzieś upgrade i zaczął wysyłać filmiki, jak pali Epeta ze Sławkiem.
Kurde, to smektarz jest jakiś.
No ja ci mogę pokazać ten filmik, on dalej jest. Na serwerze.
Głupi on jest. To jest głupi.
On jest bardzo głupi, a ma 10 lat, nie, 11 lat rocznikowo w tym roku.
Gop. Gopia. Gop. Pamiętajcie, nie palcie epetów, bo wam się płuca zniszczą. Lepiej, kurde, lepiej palić busiaczki przedszkola niż epety.
No właśnie. A, no tak.
<laughs> Nie, slash joke, że to nie jest terroryzm.
Będzie... Filip Guz będzie zbierał na kamerkę za około 1000. Nie wiem, czy to wypali.
Filip Guz, mózgu gruz.
Znaczy nie, w sumie teraz. Filip Gruz. Nie wiem. Nie wiem, jaki rym zrobić, żeby go skomplementować. Będzie zbierał właśnie tysiaka na kamerę.
Filip Gruz, duży mózg.
Nie wiem, czy się uda, czy nie, ale może, nie wiadomo, może.
Cyk.
I w poniedziałek, czyli jutro, idziemy na wielkie zakupy po lekcjach do upgrade'u narzędzia. Co na przykład kupujemy?
Kupujemy liny, taśmę.
Liny, taśmy.
Wiadro możemy kupić jakieś. Wiadra zawsze się przydają.
No, wiadro.
Możemy kupić jakąś worki do wyciągania śmieci tam.
Może palet? Nie, palet nie można kupić. Palety nie... A, no, worki może. Palet raczej tam nie kupimy.
No bo jeszcze niby by się kupiło, ale drogo, za drogo. Too many money, too many money.
No. A my wydamy jutro z 3 dychy, coś takiego.
No jakoś tak może uda.
Boże, dalej nie mogę się doczekać, jak wiosna. Zobaczycie, jak tu będzie pięknie.
No, szczególnie na moim terenie. Mój teren to będzie po prostu zbyt sigma.
Właśnie.
Rizz.
To tyle na dziś.
Ogólnie to slang to nie jest tak naprawdę, ja tak serio nie mówię.
Jak nazwać ten odcinek?
Ohio Skibidi Rizz.
Nie, no tak nie, na serio.
Nie wiem, szybka rozmowa.
Szybka rozmowa.
Szybkie strzały.
Szybkie wymienienie zdań. Szybka wymiana zdań.
Ha.
Ale nie, czekaj. Nie wiem, mogę <laughs> clickbaitować.
Rozmowa o, kurde, o przyszłości upgrade'u.
Albo, czekaj, co dzisiaj gadaliśmy? O jutrzejszych zakupach?
O sklepie. No.
Gadaliśmy o serwerze Discord, gadaliśmy o tym, że Filip kupi kamerę.
Ogłoszenia upgrade'owskie.
No to no, po prostu takie wiadomości, takie news.
Szybkie strzały.
<laughs> Szybkie strzały, no. Dobra, to tyle na dziś.
Szybkie strzały. Szybkie strzały w teraźniejszych czasach. Szybkie strzały w teraźniejszych czasach. Szybkie strzały, kiedy Polska należała do nazistowskich Niemiec. Kurde, trauma.
No, to nazwę to jakieś, nie wiem, jakieś, nie wiem, jakoś. Dobra, żegnajcie.
Jakoś. Intensywnej jakoś.